Cześć, <clears throat> to znowu ja. Tym razem przyszłem z poradnikiem, jak się lepiej uczyć i zdobywać lepsze oceny. Więc tak, pewnie każdy z Was chce poprawić oceny, które są w dzienniku. Między innymi są to trójki, dwójki. No, pewnie chcecie je poprawić. Więc żeby mieć dobre stanowisko do nauki, to trzeba mieć porządek na biurku. No niekoniecznie na biurku, może to być na stole. Ważne, żeby było czysto. No. Polecam także zabrać ze sobą kubek wody, gdybyście byli spragnieni, gdybyście mieli trochę głos zachrypnięty, tak jak ja. Też polecam Wam wywietrzyć pokój. Pokój musi być wywietrzony, bo przez to nasz mózg lepiej pracuje. Bo nasz mózg potrzebuje tlenu, a bez tlenu to nasz mózg już nie pracuje normalnie, tylko już tak trochę wolniej. No. No i to tyle. Nic nie mam innego do powiedzenia. Mam nadzieję, że zostawiliście suba i lajka. No i to tyle. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam pomógł. Trzymajcie się. Cześć.